Szczęść Boże! Jeśli jesteś wierzącą osobą podatną na stres, dzisiejsze rozmyślanie pomoże Ci uporać się z wszystkimi negatywnymi uczuciami zgromadzonymi w dniu i przede wszystkim zbliżyć się do Pana Boga. Możesz wysłuchać nagrania tuż przed modlitwą albo po niej, jak Ci wygodnie. Na początek delikatnie zamknij oczy. Weź kilka głębokich wdechów i wydechów przez nos. To pomoże Ci się uspokoić i wyciszyć. W trakcie tego głębokiego, uspokajającego oddychania pomyśl o Panu Bogu. To On tchnął w Ciebie życie. To dzięki Niemu oddychasz. Każdy Twój oddech to dar z nieba. Dowód na to, że Pan się o Ciebie troszczy. Stworzył Cię, a Twoje życie jest zupełnie wyjątkowe. Nie ma drugiej takiej osoby jak Ty. Możesz wrócić do naturalnego rytmu oddechu. Wsłuchajmy się teraz w głos Pana, odczytując fragment Pisma Świętego. Ty bowiem utworzyłeś moje nerki. Ty utkałeś mnie w łonie mej matki. Dziękuję Ci, że mnie stworzyłeś tak cudownie. Godne podziwu są Twoje dzieła i dobrze znasz moją duszę. Oczy Twoje widziały me czyny i wszystkie są spisane w Twej księdze. Uświadom sobie, że Pan był z Tobą od początku Twojego istnienia. Znał Cię nawet wtedy, gdy inni nie mieli pojęcia, że jesteś. Bóg dbał o Ciebie od zawsze. Teraz też tak jest, mimo że tak jak wtedy, nie zawsze potrafisz to poczuć. Wyobraź sobie teraz, że jesteś jak to maleńkie dzieciątko żyjące pod sercem matki, a Pan Bóg trzyma cię w swoich dobrych dłoniach.
Skupmy się teraz na wszystkich błogosławieństwach, jakimi codziennie obdarza Cię Pan. Pomyśl o wszystkich miłych chwilach w dzisiejszym dniu. To mogą być zupełnie króciutkie momenty, przebłyski radości. Na przykład pogawędka ze znajomym, picie ulubionej kawy, śpiew ptaków usłyszany w parku, czy promienie słońca na Twojej twarzy. Pomyśl o tym wszystkim i zauważ w tym boską troskę o Ciebie. Podziękuj Panu Bogu za te małe chwile radości, te małe codzienne upominki Pana Boga. Obdarza Cię nimi na każdym kroku. Teraz pomyśl o ludziach, którzy są dla Ciebie ważni, których kochasz, których lubisz, których szanujesz. Pomyśl o tych wszystkich kochanych ludziach w Twoim życiu. Zobacz ich wyraźnie.
Pismo Święte mówi: miłujmy się wzajemnie, ponieważ miłość jest z Boga, a każdy, kto miłuje, narodził się z Boga i zna Boga. Kto nie miłuje, nie zna Boga, bo Bóg jest miłością. Podziękuj Panu za całą miłość, którą otrzymałeś w życiu od swoich bliskich, którą dałeś innym. Nie ma większego daru niż dar miłości, dar rodziny. Jesteś tak bardzo bogaty, jeśli tylko masz choćby jedną bliską ci osobę. Zawsze, gdy życie zacznie cię przerastać, gdy poczujesz, że złe emocje biorą nad tobą górę, postaraj się przypomnieć sobie o tych wszystkich darach Pana Boga. Pamiętaj również o słowach biblijnego psalmu. Pan umacnia kroki człowieka i w jego drodze ma upodobanie. A choćby upadł, to nie będzie leżał, bo rękę jego Pan podtrzymuje. Pan cię podtrzyma w każdej trudnej sytuacji. We wszystkim, co po ludzku wydaje ci się nie do przetrzymania. Zaufaj Panu. On cię nie opuści. Jeśli chcesz teraz powiedzieć coś Panu Bogu, pomodlić się, możesz zrobić to teraz. Możesz też pobyć z Nim w kompletnej ciszy. On wie wszystko.
Delikatnie otwórz oczy. Dziękuję za wspólne rozmyślanie. Jeśli chcesz zbliżyć się do Pana Boga, a przy tym wyciszyć się i pozbyć stresu, subskrybuj kanał Spokój z Nieba.